Bo coś mnie tchnęło. Na lewo, kurwa. Dobra, taki przegrał. Ja ci pierdolę. Obudź się, obudź się, Zachy, obudź się, obudź się, Zachy. Ale spamer, ale spamer. Ale damage, Kubix.
Mocny.
No chodź teraz, śmieciu.
Kurwa, rozpierdolę cię, no chodź.
Ile zrobił Bunia?
No chodź.
Ja miałem, on miał 88, miałem 500.
Dobra.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ej, zostaw mnie Zachy, zostaw, zostaw, ja z buczem się będę modlił.
Poczekaj. Nie, najpierw mi go obić, dopiero się będę zbił. Kurwa, ale cię rozpierdolę, chłopie. Kurwa, synie jebany. O, to jest moto!
Nie, 35 HP.
Ej, co jest?
25.
Lagi mam, nie mogę dobijać.
Oh.
O, L, E, J, E, S, H, gównem, kurwy.
Kurde.
Jeszcze spaza miał, jeszcze skara miał. Ja pierdolę.
Ja!
Ty też miałeś skara, znaczy MK i faza.
Nie, nie miałem skara. Spaza miałem, a i go wykorzystałem, a ty skara miałeś i go nie wykorzystałeś, co? Dobra, nie bij się za hitara gra sobie.
Dobra.
Nie no.
Kora, ale też nie zostaw!
Kurwa, ale ty kurwa pierdoli. Kurwa. Ej, kurwa, zajebałem się w akcji.
A, tu.
Dobra, Buciu, teraz jest twój koniec.
Kurwa, to spaza masz, co?
Mhm.
A ja mam taktikala i ci z taktikalem rozjebie.
<laughs> Ja właśnie nie mam spaza.
Ja następnego Hype Night to tak trzeba chyba z Bunia zagrać, mi się tak wydaje.
Z Karolem.
Kurwa. Tutaj jebana.
No nie! Farta miał, że trafił tego taktikala.
Nie mogę.
I za ile trafiłeś dwa razy taktikala?
Chłop miał niebieską wolną.
A za ile trafiłeś taktikala?
Chłop miał niebieską wolną. 3 razy po 80 chyba dałem.
No właśnie.
No kurwa, trzeba umieć z niego strzelać.
Nie, bo on teraz będę chciał za każdym razem 80.
Nie.
Jesteś gównem po prostu, chłopie. Przy w głowę dawałem te taktikale. Dobra.
O, 90.
Dajesz sobie radę? Popatrzeć.
Możesz pomóc.
Nie no, dasz radę. Kurwa. Kurwa, nie dasz rady.
O, 6.
Boże, biegnę.
O kur...
O kurwa.
On ma 0.
Pierdzielił.
Jeszcze nie dobiję.
<laughs> Gdyby kurwa nie stało.
Ale spamer, ale spamer, ale spamer!
Mace?
Ja nie jest!
No ping.
Jest!
Ja pierdolę. Kubik tylko stop.
Nie, no trzeba Kubiksa nadkierować.
Nie no dobra,
Dobra.
Ja ping.
teraz robię tego.
Chłopie, trzy rundy pod rząd rozjebałem.
No dobra, no to chodź.
Masz jednego fraga jak...
Nie bij Zachy, nie bij Zachy.
No skopa ci zaraz walę.
Masz jednego fraga jak na turnieju.
S, S, S!
No bo to jest debil, on nie buduje na start.
Dobra, kończ to, kurwa. Uuu!
Kurwa, za chujem dostał u mnie. Ajej!
Spamer!
Ajej! Come on.
Jakby to Karol powiedział, ty nie umiesz grać, ty tylko spamisz.
Ale kurwy syn dostał. To znowu. Dostałeś?
Ta.
Kurwa.
Jak mógł dostać, jak ci się damage nie pokazał?
Dostał?
Zamknij ryj, serio?
Kurwa, mam lagi, debilu jebany i nie widzę. Kurwa. Nie, powiedz.
Powiedz.
Ale wygrywasz?
Ej, kurwa. Ej, bez kitu.
Co?
Po kolei, kurwa. No kurwa, w dwójkę. Tego rozjebie. Kurwa, robiłem się, frajerze.
I się oplułem jeszcze.
Ej, na prowadzenie wchodzę. S, S. Daj mi, rozjebie Kipina i później ciebie.
Bo to no nie tylko po ładowarkę.
O, to spamerze jebany. Dobra, wchodzisz do mnie, kurwa, zapraszam na imprezę. Kurwy jebane, pod celownik pod tamtego bym rozjebał.
200 dałeś?
No.
Remisuj to, bunia.
No nie dam rady.
Nie dałeś się.
Kurwa, ale nie dam rady, mam chujowy lód. Dobra, spróbuję. Cała Polska śpiewa z nami.
Kurwa z nami. Wypierdalaj. Z pieńkowcami.
Wypierdalać. A, spamer! Spamer!
Dobra, a daj się grawa.
No nie, nie, nie ma tak.
Jesteś taki chujowy, Kevin.
No co? Zamknij łeb.
<laughs>
Jesteś chujowy.
Kurwa, nie widziałem go. O, wygrałem. Zwycięstwo.
Remis.
Jak co?
Serio?
Jaki damage potężny!
Ej, czemu?
Dobra, chodź, Zachy.
Już jestem.
O, ale będzie rozpierdalanie. Ja lecę na Kieplina. O kurwa, ale go rozpierdalam.
Jakie jest tak słaby?
Zrób kurwa dziecko.
Dziecko. Dziecko. O nie.
Nie wiem, czy mi Karol Zenek nie usunął.
Dziecko. Powiedz mamie. Oj. Co? Ej, gdzie? Co jest? Mam czarny ekran.
Może trochę się...
O, spierdolił mi, mamu.
Wow!
Chuj ci dup.
Jak ty go rozjebałeś? Kieplina nie wywaliło?
Nie chyba.
Nie wiem. Słyszysz kurwa te przejazdy?
<laughs> Tak.
Wczoraj jak na turnieju motory kurwa <laughs> jeździły. Dziwka. Kieplin low.
Dziwka.
Ajajaj.
Kurwa.
S?
Co, damage ten nabij, damage nabij.
Mhm.
Ile dostaliśmy?
Boże, nawet nie mieliśmy to 50%.
To mnie
A byliśmy
trzeba czempiona mieć, żeby to grać?
Nie, nie.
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 To grały takie borowiki, ale on się wykładał na nich.
Nie no. To dlaczego nie klaczowałeś? Jak to borowiki
No,
Ale kurwa,
były?
trudno wyklaczować.
no ciężko sklaczować ty. Jeszcze jak oni ci spamują.
<laughs> Serio, kurwa, takie ułomy.
Oni w trójkę biegają w jednego.
A no Boże, jeszcze pompa mi nie strzela.
O. Cześć.
Za ile? Groba malała.
Pod tobą, kurwa. Ja pierdolę.
Czemu go nie strzelasz?
Kurwa, patrzę się, to nie?
Dawaj, dawaj! Kurwa, ładuj!
No! Co?
Zamknij!
Co? Spierdolił mi.
Bo Graba musisz go porobić na full HP.
Ulecz się, ulecz się.
Jaki kurwa ulecz się. A nie, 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 spierdolę go.
Ja! Ale ty jesteś mocny.
Pierdolę. I takie grały. Cipy.
Ale kurwa mam taktykę. Trzeba tylko spamić, spamić i spamić.